Nie mam złudzeń, chociaż mówi się o mnie, że jestem rusofilem, putinowcem. Ja nie mam złudzeń, że Ameryka i Rosjanie y, zawsze się dogadają ze sobą, naszym kosztem. Wiele razy to zrobili. Y, począwszy od Mapy Gutenberga, jest takie pojęcie okrutne, możecie Państwo w internecie sprawdzić, przez Jałtę i przez Petera Jałtę i zostawaliśmy sami. Problem jest taki, że możemy nie przeżyć tego demograficznie. W tej chwili sytuacja na Ukrainie jest bardzo dziwną sytuacją, ale konsekwentna, wszystko się dzieje konsekwentnie z planem gry, który stworzył Brzeziński.
Dzwoniłem do Błażeja, nie odbiera.
I dlatego zadzwoniłem do Pani, żeby ludziom, którzy są Pani widownią, i to są piękni ludzie, inteligentni ludzie, natomiast ja jestem im przedstawiony jako totalny wariat i odklejony człowiek od rzeczywistości, więc za pośrednictwem Pani, bardzo Pani dziękuję, chcę powiedzieć, że tę wojnę skonsumujemy wszyscy.
Jest? Mhm.
I ja, tylko ja się nie będę dziwił. I yy, ludzie, którzy mają dobre samopoczucie. Ja jestem sześćdziesiąty rocznik, wychowywali mnie ludzie roczniki dziesiąty, piętnasty, dwudziesty. Też się wszyscy w lipcu tysiąc dziewięćset trzydziestego dziewiątego roku nie spodziewali, że to będzie aż taka klęska. Nie sp- Świetnie się wszyscy bawili. Poeta napisał, lato było piękne tego roku.
Cześć, cześć.
Proszę Państwa, tam na końcu ławeczki ukrył się nam profesor Zajączkowski. Bardzo prosimy o zabranie głosu. Brawo.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Szczęść Boże. Jestem profesorem tytularnym w jednej z polskich uczelni, ale dzisiaj przyjechałem tutaj we własnym imieniu. Chciałem Państwu zwrócić uwagę na pewną sprawę, dla wielu może oczywistą, ale przecież zawsze wartą przypomnienia. Żyjemy w stanie wojny, ale trzeba podkreślić, że współczesne działania wojenne mają zupełnie inny charakter niż kiedyś. To są akcje hybrydowe. Toczą się na poziomie militarnym, ale też gospodarczym, kulturowym, medialnym i wielu innych. Chodzi o to, żeby przesłonić rzeczywistość, żeby ludzie żyli w Matrixie, żeby widzieli nie to, co trzeba, żeby zajmowali się pseudoproblemami, a nie dostrzegali tego, że powoli zabiera im się majątek, dobre imię, perspektywy.
Cześć, cześć, Łukasz Rempalski. Przed chwilą, przed chwilą dosłownie poszedł. Już, już złożyłaś już.
i życie ostatecznie jako wolnych ludzi w niepodległym kraju. Dziś trwa walka o nasze widzenie rzeczywistości, o percepcję i o to, co się nazywa czasem paradygmatem aksjologicznym. O to, co będziemy uważali za ważne, a to, a co za drugorzędne i nieistotne. To wszystko ma być ukształtowane w ten sposób, żeby stopniowo zabierać ludziom wolność. Żeby kształtował się taki świadomy, światowy faszyzm.
Do, do Gabriela się wybierasz na ten tydzień żywnościowy, na konferencję?
Podział na zdemoralizowaną oligarchię i bezwolny, nieświadomy niczego tłum.
Jakoś tam na dniach będzie.
Ten proces postępuje. Ale musimy wyraźnie powiedzieć, dlatego tutaj jesteśmy, że nam nie jest wszystko jedno. My chcemy wolności, sprawiedliwości, prawdy. Chcemy tego wszystkiego, co służy Polsce. I nawet jeśli jest nas w tej chwili niewielu, nawet jeśli nie wszyscy nas rozumieją, nawet jeśli jesteśmy przemilczani, to nie znaczy, że nie mamy robić tego, co do nas należy. To nie znaczy, że nie mamy opowiadać się za tym, co jest rzeczywiście prawdziwe, dobre, piękne. I nie możemy przestać tego robić. Wbrew tym, którym jest wszystko jedno, którzy są letni, którzy są poddani temu chowowi niewolników.
Idziesz do Bartka?
Musimy stanąć po stronie wolności. I to jest nasz osobisty interes, ale też to jest sprawa większa, bo inni czekają na takich jak my. Chcą, żeby ktoś zaczął, żeby ktoś wyraźnie powiedział, gdzie jest prawda. Nie możemy dać się skłócić i pozbawić głosu. Bądźmy wierni swoim przekonaniom, swojej sile, która jest w jedności i temu, że to przecież ostatecznie do prawdy, wolności należy wszystko.
Ma Bartek atencję, trzeba prosić o audiencję. O. A gdzie Frodo? Może na, na ten, na browara poszedł.
Bardzo dziękuję każdemu z Państwa, że tutaj jest. Dziękuję tym wszystkim, którzy będą przekazywać tę informację o tym wydarzeniu.
Albo Gania Rempała, bo mieliśmy go dorwać i...
Tym wszystkim, którzy ją relacjonują.
O, dzień dobry, o cześć!
Tym wszystkim, którzy budują świadomy polski naród.
Cześć, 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 cześć Ula! Ula, gdzie idziesz?
Przecież ten naród trwa już ponad tysiąc lat i trwać będzie.
Ula! Ja zadzwonię potem do ciebie, bo mam sprawę, dobra?
Właśnie dlatego, że ma w sobie taką siłę, która płynie z prawdy, wolności.
Pogoda super.